Cześć, witajcie na kanale 4 Wheels Factory. W dzisiejszym odcinku będę dalej kontynuował pracę przy przygotowaniu mojego FSO 125P do sezonu wiosenno-letniego. Jak widzicie, silnik mam już na stojaku, jest odmalowany, wszystkie części są już gotowe, również odmalowane, wyczyszczone, gotowe do montażu. Jak również w końcu przyszły do mnie długo oczekiwane panewki z Polski, panewki główne i panewki korbowodowe. Wiadomo, miałem silnik tylko uszczelnić, wymienić uszczelki dookoła silnika i z powrotem włożyć go do środka. No ale jak rozebrałem, no to już postanowiłem troszkę go odmalować, no i wymienić panewki, żeby mieć przynajmniej z tym już święty spokój. Silnik jest na stojaku, więc wygodnie będzie mi wszystkie prace wykonywać. W tym momencie już są założone nowe panewki, wał się obraca, nie ma problemu, więc przystępuję do dalszego uzbrajania silnika, także zabieram się do pracy, a Wy już po krótkiej chwili możecie zobaczyć efekt końcowy, jak wszystkie elementy, wszystkie części wróciły na swoje miejsce. Tak wygląda silnik już po zmontowaniu przeze mnie. Teraz najwyższy czas, aby wsadzić silnik do samochodu, później założyć skrzynię biegów, wał napędowy i mogę jechać już na pierwszy przegląd. Nie będę Was zanudzał całą procedurą montażu silnika, ponieważ każdy graciarz powinien wiedzieć, jak taką operację wykonać, nic trudnego, więc zapraszam już na całkowicie gotowy samochód, złożony, zmontowany. Zobaczcie, jak to wygląda na tą chwilę. Silnik jest już na swoim miejscu, w komorze, wszystko popodłączane. Wiadomo, no tutaj nie ma żadnej filozofii, 22 śrubki, silnik jest na miejscu. Tutaj oczywiście inna strona, ponieważ kierownica jest po prawej, więc i serwo jest po prawej, więc tutaj troszkę było więcej gimnastyki, ale koniec końców wszystko się udało. Jest wszystko na miejscu, podokręcane, pomontowane, płyny ustrojowe wszystkie są zalane, płyn w chłodnicy, olej do silnika. No i co? Za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda jeszcze od spodu. Auto leci szybciutko do góry i będę mógł Wam pokazać, jakie tutaj są zmiany, bo jak pamiętacie z pierwszego odcinka, kiedy wprowadziłem pojazd na podnośnik, widzieliście układ wydechowy, który był cały przegnity, zardzewiały, więc jest wymieniony na całkowicie nowy, od kolektora wydechowego aż po sam koniec. Także Z wydechem już problemu nie powinno być. Nadal samochód wymaga jeszcze oczywiście sporo pracy. Będę musiał zająć się jeszcze całym przednim zawieszeniem. Jak widzicie, jest jeszcze skorodowane, ale to zajmę się tym w późniejszym okresie. Może wiosna, lato przyjdzie jakiś wolny termin, wolny dzień i się tym zajmę. Na tą chwilę nie miałem wolnego podnośnika na dłuższą chwilę, aby całe zawieszenie zrzucić i wypiaskować, pomalować i wymienić elementy potrzebne na nowe. Z tyłu też będę musiał się tym zająć, ale to tak jak mówię, w wolnej chwili, może to będzie wiosna, może lato. Na tą chwilę potrzebuję, żeby auto było już sprawne technicznie, także silnik jest włożony, wszystko działa jak należy. Opuszczę auto, uruchomię silnik, sami zobaczycie, jak to wygląda na tą chwilę. Także cieszę się, że ta operacja uszczelnienia silnika w miarę sprawnie poszła. Także zobaczcie sami i posłuchajcie wspaniałego dźwięku silnika OHV 1.5.
No i tak brzmi potężny silnik ze stajni FSO. Może będzie wymagało to jeszcze jakiejś regulacji gaźnika, ale to zobaczymy po pierwszych kilometrach, po pierwszych w sumie milach przejechanych. Na tą chwilę auto jest gotowe. Zamierzam w dniu jutrzejszym jechać na przegląd pierwszy po 20 latach. No i wtedy będę mógł już wyjechać legalnie na drogi, przejechać się dłuższy odcinek, dłuższy dystans zrobić. No i zobaczymy jeszcze, jakie problemy wynikną, czy coś trzeba będzie poprawiać, czy wszystko będzie już ok i auto będzie gotowe do drogi. Na weekend przyjeżdża do mnie gość specjalny z Polski, o którym opowiem za chwilę. Także mam dwa ostatnie dni, aby przygotować auto dzisiaj, no i jutro, aby auto było gotowe i można było już legalnie nim poruszać się po drogach w UK. Więc pakuję auto na lawetę i z samego rana jadę na przegląd.
The next day.
No i mamy już kolejny dzień. Przyjechałem Fiatem na lawecie do stacji diagnostycznej, gdzie będzie przeprowadzany przegląd techniczny. Zjechałem już Fiatem z lawety i czekam, aż diagnosta weźmie auto, no i wjedzie do garażu na przegląd. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Fiat według mnie jest już gotowy do badania technicznego. Sprawdziłem wszystkie światła, hamulce, nie ma żadnych luzów w zawieszeniu. No i przede wszystkim nie kapie nic na głowę, ani olej, ani woda, więc zaczynamy zabawę.
No dobra, auto wjeżdża na pierwsze stanowisko, gdzie diagnosta będzie sprawdzał podstawowe rzeczy, takie chociażby jak numer VIN, no i później będzie sprawdzał pasy bezpieczeństwa, jakieś tam światła, klaksony, będzie też robiona analiza spalin, także to wszystko na pierwszym stanowisku. Później na to stanowisko auto powróci jeszcze raz, aby sprawdzić hamulce, ale to chwilę później. Najpierw taki pierwszy ogólny przegląd auta i jedziemy dalej. Pierwsze stanowisko zaliczone, analiza spalin oraz ogólne sprawdzenie. Teraz Fiat wjeżdża na rampę, tam będzie sprawdzane zawieszenie, ogólnie stan techniczny auta. Zobaczy sobie diagnosta, jak to wszystko wygląda pod spodem. Będzie sprawdzał luzy oraz wszystkie inne rzeczy, które diagnosta ma do odhaczenia na swojej checkliście. Auto na podnośniku jedzie sobie do góry, a ja z ukrycia próbuję nagrać chociaż trochę każdy etap tego przeglądu. Mogę Wam teraz opowiedzieć o moim gościu specjalnym, który przylatuje do mnie na weekend. Będzie to Krzysztof Jarzyna z kanału Jarzyna Film. Będzie nagrywał o moich samochodach, o moich FSO i nie tylko. Także już wkrótce będziecie mogli zobaczyć na jego kanale ciekawe materiały, fajne filmy, które nagra w moim garażu. Dlatego mam nadzieję, że Fiacik przejdzie przegląd bez problemu i jutro, kiedy przyjedzie do mnie Krzysiek, będę mógł zabrać go dużym Fiatem na jakąś krótką wycieczkę, a wy będziecie mogli obejrzeć fajny film, który będzie u niego na kanale. Także zachęcam jeszcze raz do oglądania i subskrypcji Jarzyna Film. Na pewno znacie ten kanał, także serdecznie zapraszam. No co, auto zjechało już z rampy. Tutaj również diagnosta nie miał żadnych zastrzeżeń, także wracamy z powrotem na pierwsze stanowisko. Tam będzie sprawdzany układ hamulcowy na rolkach.
No i dobra, jak widzicie, nie ma większych problemów z hamulcami. Jak przednia, tak i tylna oś hamuje, także auto przegląd zaliczyło, powiedzmy wzorowo, czyli skręca, jeździ, hamuje, trąbi. Mamy przegląd zrobiony. Teraz jeszcze diagnosta poprosił mnie o krótką przejażdżkę, ponieważ nigdy nie jeździł takim samochodem, więc chciał zobaczyć, jak to się sprawuje w ruchu, więc miał taką okazję. Właśnie widzimy, jak nadjeżdża Fiat. Poprosiłem też diagnostę, aby od razu wjechał na lawetę. Ja sobie ją już wtedy zepnę, przygotuję Fiata do drogi i mogę wracać bezpiecznie do domu. No i tym oto sposobem auto wraca legalnie na drogi po 20 latach. Auto zostało zakupione przeze mnie w zeszłym roku, w kwietniu. No i w końcu przyszedł ten dzień, ten moment, że auto jest gotowe na ten sezon. Będę mógł jeździć na różne zloty i imprezy. Także w końcu Fiacik po 20 latach przeszedł przegląd techniczny, jest gotowy do drogi, no i do fajnej, mam nadzieję, zabawy. A na dziś to wszystko, co chciałem Wam pokazać i opowiedzieć w tym odcinku. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Zostawcie komentarz pod filmem, dajcie łapkę w górę. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może następnym razem pokażę Wam kolejne etapy prac przy moim Polonezie przejściówce. A na dziś to wszystko. Cześć!